Najgorsze produkty w sklepie Milworld w roku dwa tysiące dwudziestym drugim to będą te produkty, które zniknęły z oferty sklepu po tym, jak je przetestowałem, okazały się nie nadawać kompletnie do niczego. No i znowu, tak jak w analogicznym odcinku, gdzie mówiliśmy o najlepszych produktach, jakie testowałem na przestrzeni roku z oferty sklepu Milworld, tak samo tutaj zrobimy sobie takie podium. No i teraz, żeby dla jasności, które miejsce jest które. Pierwsze miejsce w tym wypadku to będzie przedmiot, produkt najgorszy moim zdaniem. Więc zaczynamy sobie od miejsca trzeciego, od tego produktu powiedzmy sobie zno... No on też nie będzie znośny do końca. One wszystkie są tragiczne, bo wszystkie wyleciały z oferty. No ale ten najgorszy będzie miejscem pierwszym. Miejscem trzecim będzie latarka, która bardzo mnie zawiodła. No, wydawała się naprawdę w porządku, jeżeli tak na nią popatrzeć. Mała, lekka. Pewnie fajnie leży na głowie. No i tutaj kończą się jej zalety. Ta taśma klejąca nie znalazła się tutaj bez powodu. Mianowicie, kiedy chciałem otworzyć to wieko po to, żeby zwyczajnie umieścić w tej latarce baterię, bo jest ona na baterię. Nie wiem, w ogóle samo to, żeby otworzyć to, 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 to była już, to było już wyzwanie dla mnie, no bo tak, wciskamy tutaj ten niby przycisk, on się tak naprawdę nie wciska, tu musimy gdzieś paznokciami podważać, no i dobra, otwiera się, prawda? Z tym, że jak ja to zrobiłem po raz pierwszy, otworzyło się, no i połamało jednocześnie. A ja naprawdę dużej siły nie użyłem do tego, bo to zwyczajnie jest niskiej jakości plastik, bardzo cienkie są te wszystkie elementy tutaj, te ząbki, no to się po-, połamało. No i teraz wszystko opiera się na taśmie klejącej u mnie. No i tak, mamy tutaj aż trzy baterie A A A. No to jest najgorsze moim zdaniem rozwiązanie, bo niedawno pokazywałem wam latarkę również od Highlandera, no ale ona była na jeden gruby paluszek, jedna bateria typu A A. No i to jest fajnie, możemy tych baterii mieć sporo ze sobą, wymieniamy po jednej. No a tak robi się bajzel w ekwipunku. Musimy wziąć naprawdę sporo tych baterii, żeby je wymieniać na bieżąco. To jest ciężar, to jest miejsce w ekwipunku. No a poza tym, kiedy już wymienimy te baterie, to mogą nam się łatwo pomieszać te zużyte już z tymi nowymi, no bo zwyczajnie pełno tych baterii trzeba mieć przy sobie. No słabe rozwiązanie, dużo lepiej sprawdziłyby się tutaj po prostu dwa grube paluszki, albo nawet jeden gruby, bo jak widać w latarce, którą pokazywałem chyba dwa odcinki wcześniej, no to wystarczy do takich latarek w zupełności jeden paluszek A A, takich małych, świecących byle jak, powiedzmy to sobie, latarek. No i niestety to nie jest koniec tych minusów, bo popatrzcie, jak ta latarka działa. Tu jest taki przełącznik, który mi się zwichrował i on w zasadzie on się zwichrował od razu, bo był fabrycznie zwichrowany, ja nie wiem, o co tutaj chodzi, ale tak, no mamy tutaj światło czerwone i białe i sobie mogę włączyć, o, czerwone światło.
Mogę sobie włączyć biały, to muszę przesunąć wtedy ten przełącznik w drugą stronę. No to przesuwam. No i mamy białe i tym razem to zadziałało. Ale czasami to nie działa, się okazuje. O, teraz przesunąłem i co? I nie działa, jest na prawo całkowicie. Czas na miejsce drugie, a miejscem drugim jest słynna saperka, którą testowałem w odcinku poświęconym właśnie łopatkom piechoty, jak niektórzy sądzą. Natomiast nie każdą z nich można nazwać łopatką piechoty, więc ja nazywam to saperkami. No i szczególnie tej właśnie nie można było nazwać łopatką piechoty, bo nie wiadomo, do czego to tak naprawdę służyło. To była łopatka wielofunkcyjna, która była jednocześnie nożem, a raczej taką maczetą, jednocześnie piłą, no i właśnie łopatką. No ale wiadomo, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. I tak też było w przypadku właśnie tej łopatki. Wszystko tam było luźne. Miałem wrażenie, że w każdej chwili jakiś element może odpaść. I tak się też stało, kiedy zacząłem używać maczety, sprawdzać na suchym patyku, jak ona rzeczywiście działa. No to ona zwyczajnie wyskoczyła z rękojeści, poleciała sobie gdzieś w las. Tak samo mogło stać się z łopatką, tak samo mogło stać się z piłą, gdyż to wszystko tam po prostu latało luzem. Ten zaczep nie był stabilny. Więc automatycznie stwierdziłem, że ta łopatka nie nadaje się do niczego. Tam nie było sensu już się przypatrywać temu, czy nóż jest ostry, czy piła dobrze tnie, czy łopata dobrze kopie, bo to nie miało kompletnie żadnego znaczenia w momencie, kiedy te narzędzia nie trzymały się stabilnie rękojeści. Więc automatycznie ta łopatka właśnie wyleciała z oferty sklepu Milworld. Najmniejsza spośród saperek, oprócz funkcji piły i noża maczety, ma jeszcze możliwość zamienienia ją w toporek. Toporek, siekierkę. Jest tępa, jak widzicie. Nie naostrzona fabrycznie, no ale z tym można sobie poradzić, ostrząc ją po prostu. Bardziej bałbym się tego tutaj mocowania. To wszystko lata. To wszystko, jak widzieliście przy teście maczety, czy tam noża z tej siekierko saperki, no to wszystko może po prostu puścić. Nagle przy mocniejszym gdzieś uderzeniu wyskoczyć, a to jest szczególnie niebezpieczne, jeżeli używamy właśnie toporka, rąbiąc drewno. No niech nam to wyskoczy, wyleci i da prosto w głowę przy zamachu. Czas na miejsce pierwsze i będzie to produkt, o którym do tej pory nie słyszeliście. A to dlatego, że nagrywałem odcinek, gdzie ten produkt występował. Miałem już scenariusz w głowie, no i okazało się, wszystko się w zasadzie opierało o tę rzecz jedną, no i ona się rozleciała, więc odcinek nie doszedł do skutku, bo zwyczajnie nie byłem w stanie spełnić całego scenariusza tego odcinka bez tej jednej rzeczy.
No ale teraz o tym mówię. Hamak Highlander Trekker. Na pierwszy rzut oka wydawał się fajną alternatywą dla hamaka z Decathlonu, czyli takiego podstawowego hamaka, kiedy zaczynamy naszą przygodę dopiero z hamakowaniem, z bushcraftem, to zwykle słyszymy takie polecenie: kup sobie najpierw hamak z Decathlonu, zobacz, czy to ci pasuje, później ewentualnie coś lepszego. To mogła być alternatywa dla tego decathlonowego hamaka, no ale niestety nią nie jest. Z tego powodu, że w tym hamaku nie da się leżeć i ja nie wiem, kto go zaprojektował, ale naprawdę mam fragmenty nagrań jeszcze, więc zobaczycie teraz, o co tak naprawdę chodzi, dlaczego nie należy pod żadnym pozorem tego hamaka kupować. Siadam w takim hamaku, gdzie popatrzcie, ta strona jest napięta, ta jest luźną szmatą. Tam jest coś po prostu źle zaplątane, bo to powinno... No popatrzcie. Kładę się w takim hamaku, tu jest całkowity luz, no i wystarczy, że przekręcę się na jeden bok. Nigdy z żadnym hamakiem nie miałem takich problemów, że po rozwieszeniu ja nie wiem, dlaczego z niego spadam. Tu mogło zajść coś na zasadzie zaplątania się tego punktu montażowego gdzieś między tak, może później gdzieś sobie poszedł tak, potem tak. No i teraz ja już nie dojdę, jak ja mam to odplątać? Jeżeli to jest rzeczywiście zaplątane. Także, no niezależnie od tego, czy ja to za chwilę rozwiążę, czy nie, to uważam, że ten hamak jest do niczego, bo nie po to kupuję hamak, żeby on mi się bez przerwy plątał, żebym ja nie mógł go właściwie rozwiesić. No nie o to przecież chodzi. Pierwszy raz się z takim hamakiem spotykam, żeby takie problemy stwarzał. Żałujcie, że tego nie widzieliście. Po tym, co zobaczyliście, chyba sami przyznacie mi rację, że jest to jedyny słuszny kandydat na pierwsze miejsce wśród najgorszych produktów w sklepie Milworld w tym roku. Hamak Highlander Trekker, który już z oferty sklepu wyleciał właśnie po tych testach, które widzieliście. Nie wiem, czy miałem to nagrane, więc teraz o tym wspomnę. Tutaj są dołączone taśmy, nie ma systemu montażowego jako takiego, są same taśmy tylko. No i spróbowałem powiesić ten hamak. Wybaczcie, że tak mówię, no ale mróz jest dość spory i mi po prostu już <laughs> zamarzają usta. Spróbow- spróbowałem ten hamak powiesić na samych taśmach. Następnie położyłem się w hamaku, lekko się pobujałem, no i taśmy się zerwały. Zwyczajnie wylądowałem na glebie. Tak więc, no nie dość, że ten hamak jest do niczego, bo jego środek ciężkości jest w jakiś sposób zaburzony, jedna strona jest luźna, nie da się w nim położyć, bo zaraz się przekręca i wypadamy z niego, albo jest to kwestia tego, że linki się w nim plączą tak, że nie idzie ich rozplątać, albo czegoś innego, samej konstrukcji nie mam pojęcia. Ale dodatkowo te taśmy nie wytrzymują ciężaru człowieka, który waży, ile ja wtedy ważyłem, kiedy to nagrywałem? No niecałe osiemdziesiąt kilo chyba, może nawet osiemdziesiąt, no ale bez przesady, no osiemdziesiąt kilo i I hamak nie, ma nie wytrzymać, no, no to jest już lekkie przegięcie, prawda? Więc rzeczywiście uważam ten hamak za najgorszy produkt, jaki testowałem w tym roku, który znalazł się w ofercie sklepu Milworld, ale już go w tej ofercie nie ma. To były trzy takie przedmioty, których Wam nie polecam. Jeżeli znajdziecie je w ofercie innych sklepów, to pod żadnym pozorem ich nie kupujcie. Jest to po prostu zwyczajna tandeta. No i teraz tak moglibyśmy powiedzieć, że firma Highlander to jest jednak jakaś dziadowa, no bo przecież y, ten y, cały właśnie hamak jest z Highlandera, ta latarka, która się połamała, również jest z Highlandera. Dziadowa firma. No okazuje się, że nie, bo y, dużo przedmiotów, jakie testowałem, jest naprawdę świetnej jakości od tej firmy i to jest tak samo jak z Miltekiem i z innymi markami. One mają po prostu dobre produkty i beznadziejne produkty. Jak widzieliście w zestawieniu, yy, w tym podium najlepszych produktów w ofercie sklepu Milworld, które testowałem w tym roku, to tam się znalazła kuchenka marki przecież Highlander właśnie. Więc to nie jest tak. Ta firma ma zarówno bardzo dobre produkty, jak i słabe produkty. I dlatego ja tutaj jestem, nagrywam dla Was filmy, sprawdzam dla Was te produkty. Często mówicie, o, znowu przyszedł ten, co to będzie reklamował sklep, o produkty, tylko zachwalał, zachęcał do kupna. Owszem, ja często zachęcam do kupna czegoś, zachwalam, ale wtedy, kiedy rzeczywiście to coś jest dobrym produktem, godnym polecenia. Jeżeli tak nie jest, to ten produkt wylatuje z oferty sklepu, jak widzieliście w tym zestawieniu. Takie rzeczy rzeczywiście się znajdują, które ja Wam odradzam, bo no po prostu nie nadają się do użytku, są zwyczajnymi bublami. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Szczerze mówiąc, nie wiem, kiedy on wleci, więc już teraz życzę Wam szczęśliwego nowego roku i mam nadzieję, że w nowym roku wjedziemy z nową jakością filmów zarówno na kanale Milworld, jak i na kanale Adventurer. Ja to zapowiadam już od dawna. Cały czas się do tego zbieram, <laughs> już chyba przez rok się do tego zbierałem, ale plus jest taki, że cały sprzęt jest już zakupiony, nowe serie. Niebawem powstaną filmów, które będą no, bardziej dla mnie czasochłonne, ale też będą wyglądały dużo lepiej. Tak więc żegnamy się w tym roku, witamy w następnym czołgiem. Do następnego odcinka.